Pierwszy raz w tym roku konkurs literacki The Battle of Seven Words, zawsze raz w miesiącu w Kalamburze. Pierwsza runda The Battle of Seven Words. Sześciu zawodników będzie czytać wiersze. Będziecie mogli głosować. Przypominam, takie zasady są dla publiczności, że można głosować wiele razy. Czyli o, jedynki wylosowały słowa w wannie, bez plecaka, nocą, pytałem, mówili, nacisku. Powoli ich zadanie było napisanie wierszy na podstawie tych siedmiu słów, które z kolei ja wyciągnąłem z wiersza młodego poety z Warszawy, matematyka, a mówię tu o Dominiku Wielickim. I wiersz nazywa się Kilimandżaro.
Mateusz Kulesza, Paranoja Sensitiva. Skup się, skup się, zrobię ci to w wannie, bez nacisku, powoli i nocą. Ja pytałem, oni mówili, anarchia jest gąbczasta. Skup się, skup się, roślinka kiełkuje, dziewczynko bez plecaka. Kiedy zaśniesz, zamontuję ci rurkę w tchawicy po nieboszczyku. Skup się, skup się, potem wydasz się łatwiejsza. Skup się, ten ostatni nacisk boli.
Nocą, leżąc w wannie, pytałem. Mówili spokojnie, powoli, nie ma nacisku. Nocą. Bez plecaka odszedłem. Nocą. Dziękuję.
dziewiętnaście Gulliver też? dwadzieścia. dwadzieścia głosów, Mateusz, dostałeś od Kalambura. I to były słowa y, Kaweł, z czasem, dziwić, naprężać, zaczepia, zaczepienia, psychoanaliza i potworki. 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 I te siedem słów wyciągnąłem z wiersza poety i krytyka literackiego Jacka Gutorowa, z poety i krytyka z...
Dobry wieczór Państwu. Po raz kolejny poezja gastarbajterska.
Psychoanaliza znów. Synapsy, komórki, czarne smoki z twoich snów powstają potwórki. Nie ma co naprężać mózg, nie ma co się dziwić. Twoich, e, w twoich genach diabłów tłum kawę z czasem piją. E, ja magiczny sposób mam na te zaczepienia. Psycholodzy, powiem wam, chamy, do widzenia.
Psychotropy. Niemożliwe punkty zaczepienia. Z czasem zaczyna brakować miejsca na kolejne partie skóry, na nowe uwertury. Masowo wypijam kawę, jestem tym, co jem. Głoduję. Potem są długie zwrotki, zwroty pełne przystanków. Dziwić się światłem, naprężać sznur, żeby ładnie wisiało, żeby wyschło ciało i można było wejść od nowa. Potworki są poza obiegiem, psychoanaliza bez znaczenia. Zostają psycho, psychotropy. Gdy wchodzę w siebie, zapuszczam neurony, żeby odnaleźć cudzy dom. Dziękuję.
Dwój, trójki wylosowały zestaw numer dwa i to były słowa dźwigałem, myszy, horror, V H S, naukowcy, zakrwawione i duchy. Wiersz, słowa oczywiście wyciągnięte z młodego poety, prozaika z Poznania, Adam Kaczanowski. Czasami przyjeżdża do Wrocławia, robi taki projekt.
Tego dnia to miał być atak szalonych naukowców, zakrwawionych myszy, albo też zakrwawieni naukowcy i szalone myszy. Miały straszyć duchy z gardłami pełnymi pierza i co jeszcze chirurgiczne kleszcze, bo dreszczy ni chuja. Horror dla ubogich na V H S za dziesięć złotych. Ja tylko dźwigałem sprzęt. Tego dnia nie miałem nic lepszego do roboty. Dziękuję.
Brawa dla dwójki.
Horror! Powiedziałbyś, myśląc, że naukowcy, tnąc zakrwawione myszy, władni są znaleźć antidotum na mą przypadłość. Duchy jedynie władne są pomóc wam postrzec, jak wielkie spustoszenie w naszych umysłach rodzi V H S.
Się wynik i znalazła się Anna. Finalistów poproszę o podejście, rozdam zestaw finałowy i za piętnaście minut spotykamy się ponownie. Yy, Siedem słów w finale. Mróz, krokiem, bombki, takie zimowe. Płótno, żużlu, ekranu i retuszowane. Siedem słów wyciągnięte z wiersza Julii Szechowiak, młodej poetki z Księżyc, tutaj obok kawałek za Strzelinem. Całkiem niezły debiut.
Dobry wieczór. Sunshine. Widziałem mróz i płótno ekranu było retuszowane, pełne żużlu, kości i wojny. Półkrokiem zdetonowałem wszystkie bombki. Między mną a tobą nie ma przebacz. Powtarzam za każdym razem, gdy płaczesz. Widziałem mróz i było piekło. Okna skrzypią, a lód zabija wszystkie okoliczne babki. Cieni nie ma. Wszystko układa się w jeden wielki cierń. Będzie socjalizm, będzie piękny, słoneczny dzień.
Mróz niespodziewanie przyszedł cichym krokiem. Głosujcie na mnie. Samochody obtłukują się niczym bombki. Na mnie głosujcie. Były prezydent Ukrainy coś mamrocze z ekranu, twarz i pomysły ma retuszowane. Na mnie, kurwa, głosujcie. W czas żużlu i soli, w czas opóźnionych pociągów, P K P pewnie kiedyś pojadę. Czas, gdy sprzedaje się ostatnia w magazynie odśnieżarka. W czas, kiedy niebo i ziemia zlewają się w jedno nieskończone płótno. Nie będę już wam podpowiadał. Już wiecie, na kogo teraz, już wiecie, na kogo dziś, już wiecie, na kogo tu zagłosować. Dziękuję.
Chuj bombki szczeli. Retuszowane zachowania, myśli, odzywki, uczucia. Chuja warte. Mróz, który każe ci kłaść na mą twarz płótno twoich oczekiwań. Zrozum w końcu, że to ja, ja jestem gwiazdą twojego ekranu. Tylko ja.
I to tylko i wyłącznie ja mogę wywrócić twoje życie, krocząc swobodnym krokiem po rozżarzonym żużlu ostatniej nocy. Merci.
Jest siedem, osiem, dziewięć, jest dziesięć, jest jedenaście, jest dwanaście, trzynaście i czternaście głosów. Dymitr wychodzi na prowadzenie. I trzecią zawodniczką była Ania. Kto chciałby zagłosować na Anię, poproszę o podniesienie ręki do góry. Jest raz, jest dwa, jest trzy, cztery, pięć, jest sześć, i siedem, jest osiem, jest dziewięć, jest dziesięć, jedenaście, dwanaście. Wygrał Dymitr. Dymitrze, poproszę cię na, na środek.